Witam Pani Justyno. Znowu głośno o Pani działaniach właśnie w Poznaniu, gdzie się znajdujemy. No, zrobiła Pani sporo szumu swoim pismem do Rady Miasta, do Rady Poznania, w którym przestrzega Pani, w którym pewne zalecenia Pani daje radnym. Jaki jest cel tego listu? O co Pani chodzi w tej deklaracji?
Przede wszystkim akcja ta nazywa się Stop Segregacji Sanitarnej i powołując się na nasze prawo konstytucyjne do składania petycji oraz do prawo, które mówi, że jeżeli obywatele złożą petycję z projektem uchwały, musi ona być rozpatrzona przez Radę Miejską. Właśnie chcemy wykorzystać tą petycję, żeby wywołać dyskusję, wywołać debatę na temat, który jest ważny teraz dla każdego z nas. W tej chwili trwają szczepienia przeciwko COVID-19, zaczynając od medyków, od żołnierzy, seniorów, zaraz mają być szczepieni nauczyciele. Te osoby zgłaszają się do nas, informując, że otrzymują zarówno formalne pisma od swoich zwierzchników, jak i jakieś nieformalne, ustne informacje, że jeżeli nie zaszczepią się, to po prostu stracą pracę lub będą w pewien sposób dyskryminowani. Na przykład w przypadku żołnierzy jest mowa o tym, że nie będą oni mogli uczestniczyć w szkoleniach, nie będą mogli wyjeżdżać na misje, czyli de facto będą degradowani i stracą ostatecznie pracę. To jest tak naprawdę przymus szczepień, chociaż wbrew zapewnieniom rządu, że szczepienia są dobrowolne, w praktyce jest wymuszana procedura medyczna na ludziach. Problem polega na tym, że szczepionka ta nie została jeszcze zarejestrowana według zwykłej procedury przez Europejską Agencję Leków, tylko została dopuszczona w procedurze awaryjnej, czyli sama Komisja Europejska na swojej stronie wskazuje, że to nie jest jeszcze rejestracja szczepionki, czyli trwają jeszcze badania kliniczne. Jeszcze ani producent, ani nikt nie wie, jaka jest pełna lista możliwych działań niepożądanych i jaka może być skuteczność tej szczepionki. Zarówno konstytucja, jak i szereg przepisów krajowych i międzynarodowych, zaczynając od kodeksu norymberskiego, mówi, że nikt nie może być poddany eksperymentowi medycznemu bez dobrowolnie wyrażonej zgody. My w tej petycji, w tym projekcie uchwały wskazujemy właśnie tą kwestię, że nie możemy być przymuszani do eksperymentów medycznych i mamy obowiązek sprzeciwić się dyskryminacji oraz segregacji ludzi ze względu na ich decyzję dotyczącą wykonania procedur medycznych.
Tak, pani organizacja, pani osobiście jest bardzo zasłużoną osobą w związku z tym, że wskazywała pani i udowadniała wielokrotnie, że szczepienia bywają groźne dla ludzi, że należy się liczyć z pewnym ryzykiem przy każdym szczepieniu, że właściwie o to chodziło, że koncerny farmaceutyczne powinny tutaj zwrócić większą uwagę, a przede wszystkim też w razie już sytuacji awaryjnych wypłacać pewne odszkodowania. I to jest jakby, to był sens od lat pani organizacji, pani działań. Ja chcę zadać takie bardziej prywatne pytanie, bo stosunek do tych szczepień pewnie nas różni. Ja jestem umiarkowanym zwolennikiem, chcę się zaszczepić, jestem w grupie ryzyka. No ale chcę zadać pani takie pytanie. Proszę mi powiedzieć, jak pani sobie wyobraża zakończenie tej pandemii? Czy nie wydaje się pani, że, no bo ja tak myślę, że szczepienia są jakąś racjonalną drogą przy wszystkich ryzykach, które ja rozumiem i o których pani mówi, są jednak jakąś racjonalną drogą, no chyba jedyną, jaką mamy do zakończenia tej pandemii.
Lekarze i naukowcy, których głos niestety nie wybrzmiewa w przestrzeni publicznej, w jakichś tam niszowych mediach on jest relacjonowany, tam są zapraszani. Przede wszystkim poprzednie miesiące wskazywali, że zagrożenie jest wyolbrzymione, wskazywali, że testy PCR nie są wiarygodne, że zakażony nie oznacza zarażający na przykład, nie oznacza chorego, tak? Jest wiele kwestii, które były przez te parę miesięcy, niedługo rok, omawianych przez właśnie te osoby, ale tej debaty tak naprawdę między na przykład ekspertami rządowymi a tymi niezależnymi nie było, tak? Ona się nie odbyła. O to też apelowaliśmy, organizując te zgromadzenia publiczne. Natomiast
No dobrze, ja rozumiem, no, może pani nie przekonują statystyki, może pani nie przekonują, no, mnie na przykład paru sąsiadów umarło w bardzo poważnych męczarniach, w smutnych okolicznościach. Może to jest nawet i nieprzekonywujące, no bo ludzie umierają. Jednak w tej chwili mamy zwyżkę śmiertelności. Można powiedzieć nawet to, że wynika ona z różnych pobocznych także działań COVID-u, nie wprost COVID-u i tej epidemii, ale też jakichś działań dodatkowych, że inne choroby nie były leczone. To wszystko można sceptycznie traktować. Ja to doskonale rozumiem i szanuję pani pogląd, ale jednak proszę mi powiedzieć, no, jaka jest racjonalna droga, bo to jest podstawowe pytanie.
Z całym zrozumieniem dla pewnego ryzyka, bo chyba wszyscy to wiedzą, wszyscy to gdzieś tam wkalkulowują w tą decyzję, można ją podjąć albo nie, ale jaka jest droga inna, alternatywna? Proszę mi to wyjaśnić.
Racjonalną drogę wskazuje na przykład dr Paweł Basiukiewicz, dr Zbigniew Martyka, profesor Ryszarda Hazan, profesor Ryszard Rutkowski. Powinni zostać wysłuchani. Przede wszystkim nikt nie neguje tego, że na powikłania tej wirusowej choroby umierają ludzie, to jest oczywistość. Natomiast czy walka z epidemią, ta forma walki z epidemią nie powoduje więcej szkody niż pożytku? O tym mówi na przykład, konkretne rozwiązania wskazuje dr Paweł Basiukiewicz, tak? Natomiast o co my apelowaliśmy przez te ostatnie miesiące, to przede wszystkim o uczciwą, publiczną debatę z tymi lekarzami, naukowcami, tak?
Ja pytam panią o tą drogę, no bo wie pani, no, proponuje pani sceptycyzm wobec, to pani zarzucam, że proponuje pani sceptycyzm wobec szczepień, a nie daje pani tym osobom, które no, są w jakiejś sytuacji zagrożenia, nie daje pani jakiejś alternatywnej wizji. No bo jak my mamy z tego wyjść?
Jest alternatywna wizja, jest skuteczny lek, amantadyna, która jest polecana przez wspomnianych przeze mnie lekarzy i też mamy kontakt z pacjentami, których stan zdecydowanie się poprawił po przyjęciu tego leku. To jest lek dopuszczony do obrotu w Polsce, ale ma wskazania dotyczące innej choroby. Obiecywano, cieszę się, że w ogóle wrócił do aptek, bo był moment, że nie był dostępny. Natomiast miały być przeprowadzone badania, które sprawdzą tą skuteczność w leczeniu COVID-19, natomiast z niewiadomych względów jeszcze nie zostały zakończone. Wierzę, że gdzieś tam na górze są instrumenty prawne, żeby te badania przeprowadzić natychmiast. Ludzie poszukują tego leku i są zadowoleni. Zresztą takie mam informacje, że na tym terenie, gdzie pracuje, leczy doktor Bodnar, chyba nie przekręciłam jego nazwiska, tam podobno szczepienie zadeklarowało tylko 28% żołnierzy, bo oni wiedzą, że mają bezpieczniejszą alternatywę, gdyby faktycznie ta choroba stała się dla nich zagrożeniem. Natomiast co jeszcze? W samej tej uchwale, w projekcie uchwały jest mowa też, ja tutaj sobie zerknę, Jest mowa też o odpowiedzialności za powikłania szczepionki, bo my nie mówimy, proszę zakazać szczepionki, my mówimy, nie wolno wymuszać szczepionki. Jak chce się na to zdecydować, niech się zdecyduje, ale ma święte prawo do pełnej informacji, jakie ryzyko na siebie bierze i na jakie pytania nie ma jeszcze odpowiedzi, tak?
I ostatnie pytanie, wracając do naszego poznańskiego podwórka, proszę powiedzieć, czego konkretnie oczekuje Pani, czego oczekujecie jako Stop NOP po tym waszym stanowisku, po tym piśmie do Rady Poznania?
Oczekujemy i wiemy, że się odbędzie posiedzenie Komisji do Spraw Petycji w tej sprawie, ponieważ już przyszło pismo kilka dni temu, ponieważ pierwsze petycje było mailowo wysyłane. Będzie podjęta dyskusja na ten temat na posiedzeniu komisji i Rada Miejska musi uchwałę rozpatrzyć podczas posiedzenia. Tak? Więc na pewno wykorzystamy to wydarzenie do przedstawienia właśnie stanowiska wspomnianych lekarzy i naukowców. Wiemy, że każdy z radnych też stanie za chwilę przed wyborem, czy szczepić siebie, czy swoją rodzinę i jak zareagować, jeśli ich zwierzchnik, w tym momencie, tutaj Urząd Miasta Poznania, też postawi ultimatum: zaszczepisz się, a jak nie, to tracisz pracę. Może dojść tak naprawdę do tego na każdym poziomie i w każdej firmie. Uważamy, podkreślamy jako Stowarzyszenie Prawa, że osoby, którym stawia się takie ultimatum, powinny żądać pisemnej podstawy prawnej takich działań oraz składać skargi do sądu pracy. Nie wolno tego robić po prostu. Więc czego my oczekujemy? Traktujemy, zresztą stowarzyszenie od lat, każde działanie, wiedząc, że nie mamy takiego przebicia politycznego, żeby mieć gdzieś jakąś większość jakiejś partii, która byłaby przekonana do naszych postulatów, traktujemy każde to działanie jako swego rodzaju kampanię społeczną, możliwość dotarcia z naszymi argumentami do polityków bezpośrednio, do społeczeństwa, ponieważ ta debata nie odbywa się w mediach. Nie odbywa się z różnych względów. Te duże media są finansowane przez koncerny farmaceutyczne. Tam tych argumentów zupełnie nie ma. A z kolei na poziomie mediów społecznościowych są z kolei te wszystkie portale tak zwane szukające fake newsów. I to też tą debatę na kolejnym poziomie blokuje. Jedyne, co możemy robić, to docierać do ludzi bezpośrednio podczas zgromadzeń publicznych czy jakichś spotkań lub właśnie poprzez petycje i wszelkie inne wnioski kierowane do władz lokalnych czy ogólnopolskich.
To jest nasza jedyna możliwość dotarcia z tą wiedzą bezpośrednio do ludzi, którzy decydują o naszej przyszłości, o losie naszych rodzin.
Okej. Bardzo serdecznie zatem pani dziękuję. No cóż, pięknie się tutaj różnimy, ale przynajmniej wyjaśniliśmy sobie stanowiska w tej sprawie.
A czy mogę zadać pytanie w takim razie? Czy różnimy się w kwestii tej, czy te szczepienia powinny być dobrowolne?
Nie, nie, w tej kwestii się absolutnie nie różnimy i dlatego pozwoliłem sobie zaprosić panią do tej rozmowy, bo uważam, że to jest ważne no, dla zachowania takich podstawowych standardów wolności w Polsce i tutaj w Poznaniu, że i w tym sensie ja osobiście nie powinienem tutaj może stawać po żadnej ze stron, ale w tym aspekcie ja panią popieram. Natomiast no, różnimy się trochę jednak w podejściu do samej idei szczepień. Ja po prostu inaczej wyważam ryzyka. Rozumiejąc ryzyko wiążące się ze szczepieniem, jednak wyważam je na plus w związku z tym, jak wygląda obraz tej choroby, żeby jednak się zaszczepić. I to jest moja opinia, no ale pięknie się różnimy i szanujemy i to jest chyba najważniejsze w tej rozmowie także.
Tylko właśnie pytanie, czy warto ryzyko nie do końca poznanych powikłań szczepień podejmować, jeśli wiemy, że one mają zmniejszyć według badań producenta ryzyko zachorowania o 1%. Także
No nie wiem, no wie pani, jakby jak patrzyłem, jak umiera mój sąsiad, to pewne myśli mi się w głowie układały. Inaczej trochę niż pani stanowisko. Proszę mnie zrozumieć, widziałem kilka bardzo poważnych przypadków, też w mojej firmie są chorzy na COVID i nikomu tego nie życzę. W związku z tym uważam, że nawet ta ryzykowna metoda oddalenia choroby ode mnie osobiście no jest do przyjęcia. Ale zgadzam się z panią, że powinniśmy jak najbardziej się zabezpieczyć, żeby także ten głos był ważny, na przykład dlatego, żeby mieć jakieś zabezpieczenie, chociażby no, w postaci jakichś możliwych rekompensat za straty zdrowotne, czego nie ma. A to jest dla mnie sytuacja skandaliczna. To tego rząd powinien dopilnować i dlatego cenię pani pracę w tym zakresie.
dziękuję bardzo.
Okej. Pani Justyna.
Ja też mam kontakt z osobami, z rodzinami osób, które zmarły. Trzeba zadać pytanie, jaka terapia była zastosowana i trzeba zadać pytanie, czy diagnoza była też przypisana do innych schorzeń, bo również to zarzucają lekarze i naukowcy, że inne choroby znikają ze statystyk, łącznie z grypą. Teraz jest jedna choroba, COVID. I te wnioski będziemy mogli wyciągać, jak będą rzetelne.
I tu właśnie chciałabym, żeby rzetelnie o tym dyskutowali lekarze i naukowcy. Tego nie ma.
Zgadzam się. No i też trzymam kciuki za amantadynę, która jest w tej chwili badana dokładniej. Są wspaniałe wiadomości o amantadynie. Jeśli by potwierdziły szersze badania te fakty, które znamy, chociażby dotyczące ministra Warchoła, czy paru innych publicznych postaci, też nie chcę ujawnić nazwisk, ale moich znajomych, którym to pomogło. No Robert Winnicki na przykład też wyzdrowiał dzięki, jak twierdzi, amantadynie. No gdyby to się potwierdziło, to byłaby fantastyczna wiadomość i wie pani, no to byłoby coś niezwykle ważnego dla całego świata i oby pani argumenty i pani tutaj strategia no, była słuszną. Na razie ja przynajmniej tego na 100% nie wiem, ale chciałbym. A zatem jeszcze raz powodzenia pani życzę, zdrowia.
Życzę.